Zespół Tańca Ludowego Politechniki Poznańskiej Poligrodzianie to prawie pół wieku historii. Ponad dwa miliony kilometrów, sto pięćdziesiąt podróży zagranicznych do sześćdziesięciu ośmiu krajów świata, no i ponad trzy i pół tysiąca koncertów. To bardzo dużo. Wiele nagród w Polsce, za granicą, ale te najbardziej wartościowe to Mistrzostwo Świata w dwa tysiące piętnastym roku dla zespołu folklorystycznego i Złoty Orfeusz. Również bardzo cenną rzeczą dla nas jest zdobycie nagrody na Olimpiadzie Teatralnej w Kalkucie za najlepszą reżyserię dziedzictwa kulturowego, czyli połączenie w naszym przypadku Jana, Świętego Jana z Nocą Kupały.
Raz, dwa, trzy, cztery, odprowadzić kolano do boku. Raz, dwa, trzy, cztery i na poziomie dwa. Otwórz łokieć. Trzy, trzymaj, brzuch, trzy, trzymaj stopą, trzy, ręce w trzecią kolano. Hop, nie wypinamy się, brzuch trzecia. Trzy, ręce w trzeciej pozycji. I dwa. Relewę.
Ponadto jesteśmy posiadaczami medalu Politechniki Poznańskiej, statuetki Hipolita Cegielskiego i wielu, wielu cennych nagród, łącznie z byciem ambasadorem kultury polskiej z ramienia Ministerstwa Spraw Zagranicznych czy Marszałka Województwa Wielkopolskiego. Co było dalej? Najdłuższa podróż zespołu Poligrodzianie to Nowa Zelandia. Przejechaliśmy wszystkie wyspy, łącznie z odwiedzeniem Christchurch, gdzie krótko przed nami było trzęsienie ziemi. Najwspanialsza scena to Manilia, piękna opera w Manili z otwieranym dachem, a sprzęt i wyposażenie wręcz powalało z nóg. Najniebezpieczniejszy wyjazd i koncert to w Drummondville w Kanadzie, gdzie mieliśmy występ dla Przestępców. No była to jakaś forma resocjalizacji, ale trzecia brama, jak się zamknęła za nami, to robiło się gorąco. Najbardziej egzotyczny wyjazd to do Katmandu i do Pokhary, gdzie tak naprawdę myśleliśmy, że to jest National Geographic i ludzie schodzący z gór na ten koncert sprawiali wrażenie, że po raz pierwszy wschodzą na tego typu wydarzenie. Najbardziej prestiżowe. Najbardziej prestiżowy to koncert dla burmistrza Nowego Jorku, dla prezydent Malty czy króla Kota Kinabalu. Najbardziej wzruszający występ przed papieżem Janem Pawłem drugim z perspektywy czasu. I o tym chcę powiedzieć. Najbardziej refleksyjny. Otwarcie roku akademickiego na Politechnice Kijowskiej, wspólne występy z młodzieżą, cudowna atmosfera i po paru latach nikt by się nie spodziewał, że to wszystko praktycznie zmieni swój pułap, spojrzenie, wybuchła wojna. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ zespół jest powołany przede wszystkim do jednej rzeczy, dodawania ludziom radości. Radość, którą dajemy, powoduje, że mamy z tego ogromną satysfakcję. Ta obopólna energia to jest to, co nas wszystkich napędza, natomiast promocja, prestiż, nagrody to rzecz wtórna.
Przedom jose przedom konisia i klacę, a tobie za wionek zapłacę roz.
W polu groch, w polu groch, na nim grochowianka, wara chłopcy wara, od wianka roz.
I chciałabym jeszcze powiedzieć jedną rzecz, że przez te wszystkie lata przewinęło się prawie trzy tysiące młodych ludzi. Wspaniałych, niepowtarzalnych młodych ludzi i muzyków. Muzycy, głównie studenci naszej uczelni.
Bycie członkiem zespołu zdecydowanie poszerzyło moje horyzonty, zarówno w przenośni i też dosłownie, ponieważ to, z czym się Poligrodzianie kojarzą najbardziej, to przede wszystkim podróże. Podróże dookoła świata. Moje takie najbardziej, najdalsze podróże to były na przykład Azory, Galapagos czy Maroko, które super wspominam i na pewno były ważnym elementem mojego życia. Ale zespół to nie tylko podróże. Dla mnie jest on przede wszystkim ważny w podtrzymywaniu mojej kondycji, chociażby. Nie uprawiam żadnego innego sportu i też nie czuję się jakiś nadmiernie niewysportowany. Przede wszystkim kultura. Na pewno to, ile osób poznałem dzięki zespołowi, to w życiu bym nie poznał tak, takiej ilości różnych osób, kultur z różnych krajów. Na pewno zetknąłem się z wieloma językami dzięki temu, co też mi ułatwia komunikację i życie na co dzień. Co do uczelni, dzięki Poligrodzianom mam różne liczne benefity, ale taki główny to jest jednak punkty do stypendium, to nie będę tutaj <laughs> owijał w bawełnę.
Poznan University of Technology.